Ładnie to, ej!
No.
Ładnie to weź, wytnij.
Dobra, dobra. Wiesz, szpany trzeba porobić dobrze, wiesz, bo to nie...
Weź to dokładnie, zobacz, zobacz.
Dobra. Bo to wiesz, nie dla byle kogo, wiesz.
No to wiadomo, Piotr, nie?
A gdzie Paweł jest?
Pojechał po samochody.
No to jest okazja, może jeszcze dzisiaj to zrobimy.
No to weź zrób to raz na porządnie, a nie.
Dobra, dobra.
Tutaj dookoła.
Kurwa, już nie pilnuj mnie tak. Myślę, że będzie zadowolony.
Nie wiem jak stanę. Ja stanę tutaj i się nie sypią na mnie, wiesz co, no albo stanę tutaj, tutaj, tutaj na mnie sypią, co?
No ale Darek to trzeba raz dwa zrobić, bo jak on najedzie, zobaczy, to później będzie ten.
Dobra, ale na kita to te łańcuchy.
Słuchaj, mi to się zdaje, że to wiesz teraz, bo to on ma łąkę, konie, rozumiesz, przy tego kretowiska są.
No. No. No wiem.
To takie łańcuchy jak się założy, to mu się będzie to, wiesz, rozwalał będzie ten piach.
A co, nie lepiej brony?
A brony to se później dorobimy takie uszy jeszcze się dospawa później. I bronki se założy, proszę, weź, chodź zobacz jak tego, ja ci coś powiem.
No weź mi to pokaż.
No bro, zobacz, tutaj łańcuchy takie się przyczepi, zobacz, patrz. Zobacz, takie frędzle są, rozumiesz?
No są frędzle.
No.
No.
Czepnie się to weźmie tutaj, do środka takie dwa, trzy, o tutaj uszy się jeszcze dospawa, tu i tu. I z tamtej strony tak samo.
A na zewnątrz?
No można też i z tyłu do tego dołożyć, to jeszcze...
To można zrobić te dodatkowe uszy jeszcze na zewnątrz.
No to się dospawa jeszcze przed tego. Nie ma łańcuszki tutaj i będzie elegancko, wiesz, na ten.
Ja będę. No dobra, ale to będzie to napędzał.
Jak napędzał?
No jak to będzie ciągany? No nie wiem.
Zobacz, masz tutaj zaczepy, rozumiesz? Do traktora, rozumiesz, są na siłowniki. Na ten można przejść.
Aha.
Zobacz, że masz tutaj o uchwyty, widzisz, na ten.
No a to?
A to, a może konia będzie chciał założyć?
A teraz nie ma konia, to jak to sprawdzisz?
Przecież ma Paweł koń. No jak? No zaraz będzie wiadomo, poczekaj, no kurna. Zobacz, koń.
No to będziesz konia, no człowieku, no nadal idziesz, no.
Odwróć się tyłem. Daj mi rękę jednę.
Ej, cwaniaku, cwaniaku.
Daj mi drugą rękę. Zobacz, bierzesz tak.
<laughs> No, tak.
Stań z przodu, ja cię, weź, wio.
A ten, a wio.
Do przodu.
Dobra, ale teraz nazad.
Teraz zadnią stroną stój do mnie.
Dobra, nazad, tak?
Nazad.
Pry, stój.
Bierzesz tutaj, zaczepiasz dyszel tak zwany, rozumiesz, do tego, do chomonta konia.
No. Aha, no tak i...
Bierzesz tutaj, tutaj czepiasz ten, w ten sposób.
Tak, i do kierownika od razu na pole, tak?
To kierownik jak będzie chciał, to traktorem albo koniem, ale zobaczymy. Zobacz.
Dobra, ja będę cię trzymał tu z tyłu, żebyś dobrze szedł. Wio. Bujaj wory.
Nie ma kółek.
Bez kółek!
A to po co przyciągnąłeś?
To my idziemy z postępem czasu, rozumiesz? Tamto stare to jest nowe. Dawaj, próbuj.
Dobra, dobra. Ale a gdzie masz bata?
Dasz radę? No gdzie, no na bata, na kolegów bata się nie bierze, wio.
A, no właśnie, no.
O, dobra.
O!
Prrr.
No.
Poszło.
Poszło.
Dobrze, wyprzęgaj się.
Fajny postęp, powiem ci szczerze.
No dobry, co?
Tak.
A co chcesz?
Za konia, kurde.
Ale ty. I traktor, i koń.
Dawaj, cofaj tam.
Do tego, no co?
No tak, i człowiek jeszcze chodzi.
No. Dobra, to próba była tylko. Dobra.
Dobra, dawaj to spawarki, te łańcuchy przyspawamy.
Czekaj, raz, dwa, jeszcze ze dwa łańcuchy by się przydały.
Cześć panowie.
O, patrz.
O, dobra.
Widziałem w kamerach wasze tutaj głupoty.
Dobry.
Cześć. Jakie głupoty.
Widzę, że nie macie co robić, co?
Jakie głupoty?
I jeszcze kręcicie to, co? Co to jest w ogóle? Weź. Zabieram stąd kamerę, bo nie chcę tego tu oglądać w ogóle.
Ale Paweł, ciebie miało nie być.
Ja zawsze mam je nie być, a zawsze jestem. Ja idę pokazać trochę samochodów, co mamy na placu.
Ale to nie są głupoty. Ej, przepraszam, to nie są głupoty.
Dobra, weź. Ja mam ładne tutaj polo.
O co ci chodzi?
Chciałem pokazać właśnie fajny samochód.
Ej, tam z nim tam.
O.
Widziałeś?
Zawsze TDI jest na czerwono, a dzisiaj TDI na zielono, 3 litry. <laughs> Zobaczcie, jaki ładny samochodzik. Fajny. Zielony, bardzo ładny. Jaka kierownica. Dzisiaj nawet już nie chcę się denerwować na tego Zbyszka. Widzę, że coś tam z tym Ghostem spawa, ale obiecałem wam, że będę pokazywał trochę placu, to już nie chcę tam się denerwować na niego, więc przejdźmy dalej. Szybko oblećmy plac. Samochodziki. No. Więc czasami te filmiki są fajne, ale też musimy pokazać prawdziwą pracę tutaj na stacji demontażu pojazdu, co się u nas tutaj dzieje. Jedni lubią nas oglądać te takie różne dziwne rzeczy, a drudzy chcą też zobaczyć, co u nas jest na placu, żeby mogli do nas przyjechać, więc magazyny trochę uprzątnęliśmy z wiosny. Samochodziki przyjeżdżają non-stop. Tak pobieżnie wam pokażemy, co tu u nas stoi. Cały czas się coś zmienia w tych samochodach. A Zbysio, jak to Zbysio, zawsze coś ma innego niż praca. Więc Passaciki B6, Volvo, T124, też takie na części. Toyoty, o teraz te Toyoty zjeżdżają zbyszkowe, E12, T25. No. O, warsztat pracy swój zostawili i zajmują się nie wiadomo czym.
No jest tego. Ale najważniejsze, że słoneczko świeci, to dużo lepiej się też pracuje, co nie? O. Tutaj stało, stało, stało i daszek się sprzedał. No.
Co to pieprzysz? Zbyszko podkurwiłeś?
Co się stało?
No co się stało? On robi dla ciebie to.
Co?
On robi dla ciebie to.
Co dla mnie robi? Jakąś ramkę?
No robi konstrukcję po prostu, wiesz jak to on. Chce się podbudować u ciebie, to więc...
Aha.
Na brony robi, rozumiesz?
No dobra, to zmienia postać rzeczy, to idziemy do niego.
No właśnie o to chodzi. Chłopak teraz kurwa załamany.
Czym się załamał?
No to, że go kurwa...
No i co ja mam zrobić? No w dupie z taką robotą to. Człowiek chce mu pomóc coś zrobić dla niego, to on zaraz tutaj jeszcze jakieś takie swoje wymyśla tam. Nawet się nie zna, a gada mnie tutaj dużo tam. Będzie se robił sam.
Ty, Zbychu.
Aj tam z tobą tam.
A co się stało? Ty, to zmienia postać rzeczy, bo mi Ghost powiedział, że ty to dla mnie robisz?
No a dla kogo? No przecież wiem, że ty masz te łąki tego tam kretowiska są różne, to nawet i bronki sobie do tego założysz, a to do spulchniania kretowisk przecież. To dla ciebie jest. Ja się tyle dni męczę, żebyś ty nie widział, a ty przychodzisz, mnie tak dziękujesz tam. Wieź tam z tobą.
No ja nie wiedziałem, jakieś pałąki tu spawałeś, nie wiedziałem, jakbyś to widocznie skończył, byś to obmalował, pomalował, to bym się z tego jakoś może, wiesz, bardziej cieszył, a nie wiedziałem, o co to chodzi. Teraz patrzę, że to nie ma złego pomysłu, tak? Bo to chcesz to... A,
Wstań, Zbyszek, wstań. Dobra, nie załamuj się.
słuchaj, mocowanie do traktora, tak?
No do traktora, do konia będziesz miał mocowanie, wszystko, tutaj jest rama obspawana.
Nie no, gdzie do konia takie coś, to by konia to rozwaliło, człowieku.
No ale masz ciągnik, no to do ciągnika se założysz, o co ci chodzi?
A, i te łańcuchy tu by...
Łańcuchy do spulchniania kretowisk będziesz miał. Później jeszcze ci uszy dospawam tutaj, że możesz se bronki założyć na ten.
No chłopak zdolny, szczerze mówiąc.
No.
Dobra, na razie idę do swojej roboty.
Nie, no dobra, ej, Zbychu, poczekaj, co się rzucasz, co się rzucasz?
Co? No co? Nie rzucam się, tylko po prostu chęć do roboty mi odeszła.
<laughs> Słuchaj Zbychu, mi też chęć do roboty odchodzi, jak ja wychodzę, nagrywamy te filmiki, często chcę pokazać ten plac, żeby tutaj do nas jak najwięcej ludzi przyjeżdżał, a ty jakieś pąki. Ja nie wiedziałem, sorry, no nie zainteresowałem się tą twoją konstrukcją. Dobra, Zbychu, weź to jak możesz, to skończ to dla mnie, bo widzę, że to jest bardzo fajny pomysł.
No.
To skończ to dla mnie. Tylko jakbyście mogli to jeszcze troszeczkę później pomalować, żeby to ładnie wyglądało, żeby na wiosce ludzie się dziwili, skąd to taki mam sprzęt. A może opatentujesz i będziesz to dalej <laughs> sprzedawał takie rzeczy.
Powiem tak, powiem ci krótko tak, to miała być niespodzianka dla ciebie i ty miałeś to zobaczyć na sam koniec, jak ja to skończę.
No to dobra, to słuchaj, to zrobimy to tak, że jak to skończycie, to mi to pokażesz i wtedy ja się bardzo tym zaskoczę, dobra?
No.
A tam to zabierasz czy nie na
A,
Dobra.
działkę?
aha, a tamto?
Nie, to już jest za prototyp, no.
Aha. No dobra, <laughs> dobra.
Dobra, słuchaj, dobra, z mojej strony sorki, to dzisiaj Ghost tak bardziej tam przy samochodach niech działa, niech ci podskakuje, coś tu pomoże, a ty to skończ, dobra?
Ja będę robił i tu, i tu. I tą swoją robotę i dla ciebie zrobię.
No i dobra.
Dobra.
Dzisiaj będzie skończone.
Dobra.
No. Może być?
Może być, dobra, no na razie.
Dobra. No to na razie. Chodź, Arek, chodź. Nie, zostaw to, bo ja będę jeszcze robił. Pójdę tam trochę porobię i ten, no.